Hejo, tutaj Judyta i Marika i mamy dla Was dzisiaj specjalnego boksa, na którego czekałyśmy długo, parę miesięcy w sumie, bo czekałyśmy na premierę książki, która znajduje się w tym boksie. Jest to tutaj, jak zapewne nie widzicie, Gra o marzenia.
Tytułowa.
<laughs> Tak jak się też nazywa ten box.
Ja przybliżę.
I jest to książka w sumie dla nas specjalna też, bo jest to debiut youtubera ze Strefy Czytacza, Daniela, jeśli kojarzycie, jak nie, to zapraszamy na ich kanał, gdzieś pewnie odnośnik albo link w opisie, może nawet obie rzeczy.
Debiut.
Tak, <laughs> więc zaczynamy.
Widzicie te emocje. Dla nas jest to ważne, bo bardzo lubimy Strefę Czytacza. Miałyśmy przyjemność poznać na żywo, więc otwieramy! Okej, może parę słów najpierw o tym boksie. Czy wy to pudełko widzicie?
Widzicie Collector's Edition.
Tak, bo książkę Daniela można było zamówić jakby no samą książkę, wiadomo, albo boksa. No a znacie nas, musiał być boks. Można to było zrobić na stronie, na sklepie internetowym Strefy Czytacza. Jeśli nie wiedzieliście, to koniecznie zajrzyjcie, bo mają fajne gadżety, też potterowe. Albo na Empiku.
Możesz zaprezentować <laughs> rzecz.
O tak, właśnie, na przykład gadżety potterowe, kubeczek tutaj taki z designem potterowym. Generalnie to miałyśmy już przyjemność otwierać paczkę od Strefy Czytacza, potterową i niepotterową, więc też Wam tutaj gdzieś tutaj wsadzam linki do tych poprzednich unboxingów. No ale tak jak mówiłam, my musiałyśmy oczywiście zakupić boksa, a wolałyśmy to zrobić też ze sklepu internetowego Strefy Czytacza, żeby gdzieś tam wspierać tą ich działalność i wtedy jest też dedykacja w książce, więc musiałyśmy być z autografem, nie? No ale właśnie, Judy, powiedz coś o tym pudełku, bo po prostu...
Jest to pudełko, widzicie, przynajmniej wygląda na drewniane, nie wiem, z jakiego materiału jest wykonane.
Nie no, na pewno jest to drewno, no co ty, nawet pachnie drewnem.
<laughs> Ciężko mi powiedzieć, nie znam się na drewnach i tak dalej.
Tu masz ten wyżłobiony, no sklejka to nie jest, no jest to cięższe.
No tak, no nie mówię, ale wiesz, nie mam zielonego pojęcia. Tak, właśnie tutaj, że, no nie powiem, wyszukałem tak tytułem.
Drewno.
Jest to drewno niejasne, ani nie ciemne. <laughs>
<laughs> Lakierowane, ale matowe. <laughs>
Tak właśnie. To.
Dobra, ma ładne zapięcie.
Gładziutkie. Pozłacane tutaj zawiasy.
Tak, więc fajne w ogóle już jest to na start, że to jest boks, który możemy wykorzystać na później, tak?
Tak, to nie jest karton.
Więc możemy sobie... Tak, to nie jest karton, a kartonów od paczek to mamy potąd teraz już. Więc myślę, że możesz czynić honory, skoro podobają ci się te złote zawiasy. I tutaj powinny być teraz takie, wiecie, Alohomora! Uuu, cute!
I tak to się prezentuje, niczym zestawy prezentowe z szamponami po prostu na 20.
To samo miałam powiedzieć, że...
rocznicę ślubu, tudzież 60. urodziny babci.
Ej, ja teraz szukałam czegoś takiego na Dzień Ojca, więc proszę już tutaj nie mówić, że to tylko, wiesz, takie...
<laughs> Pachnie niczym nowe meble.
Tak, no, Ikea taka? Nie, no nie Ikea, takie bardziej, wiecie.
Tak. Tutaj właśnie drewno i klej.
Tak, pachnie.
No, ale ładnie. Ja lubię taki zapaszek.
Tak.
Taki nowości.
O, to.
No i oczywiście mamy sianko.
Tak. Sianko.
Więc może zdejmijmy to sianko i zobaczmy, co tu mamy. No bo jakby...
Będzie pod stół w Wigilię.
Tak, po prostu. Wiemy, że będzie książka, tak? No bo to dla niej ją kupiliśmy.
I o, tak to się prezentuje, powiedzmy.
I no jakby wiemy, że gadżety będą nawiązywały do książki.
Więc
To może odsuńmy to tak, żeby...
proszę może kartkę, nie wiem, czy chcesz przeczytać, bo z tyłu widzę, że jest tutaj napis. Może ty się zajmujesz takimi rzeczami, proszę.
Jak chcesz coś. Więc mamy kartkę i to jest okładka książki, ale myślę, że o niej porozmawiamy gdzieś tam, jak sięgniemy po książkę, nie?
Tak, okładka. Tak, bo zapewne pojawi się taka ala część druga tego unboxingu, kiedy przeczytamy książkę, zrobimy recenzję i może jeśli są jakieś gadżety nawiązujące do tego, wtedy dopiero ogarniemy, o co chodziło.
Cześć, Hektorku.
<laughs> Dajcie spiesku.
Dobrze, a więc mamy tutaj właśnie kartkę z designem okładki. I co my tutaj mamy? Dziękuję z całego serducha za zakup tego boksa. To jak dotąd najważniejszy dla nas boks i chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego. Mam nadzieję, że książka oraz gadżety przypadną Ci do gustu. Cudownej lektury. Daniel Czytacz. I jest to napisane pięknym pismem, jak już wiemy z poprzednich boksów czytacza, bo myślałyśmy, że jest to pismo czytaczowej, bo zazwyczaj to kobiety gdzieś tam się tak przyjęło, że piszą ładniej.
Okropne stereotypy.
Właśnie, stereotypy.
Ja mam brzydkie pismo.
Dobra, więc dawaj, ciągnij dalej. Myślę, że książka chyba na koniec, więc
To może wezmę to pudełeczko i chyba tak.
chyba wiemy, co to jest. A wiemy, bo miałyśmy taki mały spoiler.
Miałyśmy?
Miałyśmy. To ty nie pamiętasz?
Nie.
No bo byłyśmy na zlocie Strefy Czytacza w Bydgoszczy. Jeśli nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia naszego vloga. No i tam właśnie miałyśmy mały spoiler. Widzicie, Judyta nie pamięta, więc ona nie miała. Co właśnie jeszcze może się znaleźć w tej paczuszce. No i jak Judy wyciągnie, Wam pokażę, to Wam powiem, dlaczego to jest taki właśnie jakby bydgoski spoiler. Uuu, jaka słodziutka muffinko.
O, jest to babeczka.
Jak pachnie?
Słodko.
Ale...
Ale bez przesady.
Tak, no ona pachnie taką, no właśnie taką słodką, słodką cukrową posypką jakby. Ale no czuć, że jest to mydełko, nie? Że jakby tak nie jest taki do przesady słodki, czuć, że to jest mydło naturalne na pewno.
No.
Nie? Takimi naturalnymi
Ma takie, jak wiecie, nie wiem, z jakiegoś koziego mleka czy inne duperele weźmiecie, to tym takim, no właśnie tym takim tłuszczykiem.
składnikami. Kozie mleko to nie jest. Tak, ale ja lubię.
No ale wiesz, co mi chodzi, nie? Że tym takim...
A tam jest jeszcze karteczka, więc ją wyciągnij, bo ja właśnie o tej chciałam karteczce powiedzieć.
No. Nie zauważyłam jej.
Skąd to mydełko jest? Już ją zaprezentuję.
Proszę. I jest to Bydgoska Wytwórnia Mydła. Mydło babeczka sodowa, 120 gram.
Mamy tutaj skład z tyłu, tak?
Mydło polecane do codziennego mycia ciała, tak jest.
Szkoda tego używać.
Nie wiem, czy mam ci tutaj po łacinie czytać, czy...
Nie, nie, nie. Ale mi zawsze szkoda takich używać. Ale właśnie, co miałam powiedzieć, że jest to właśnie mydło prosto z Bydgoszczy, bo tam w Bydgoszczy jest bardzo ciekawe muzeum. Niestety muzeum nie udało nam się zwiedzić, ale weszłyśmy do sklepiku tego muzeum, bo to jest Muzeum Mydła i Historii Brudu, jeśli dobrze pamiętam tą nazwę.
Aha.
I My właśnie znaczy ja kupiłam sobie mydełko stamtąd i po prostu byłam zachwycona, jeszcze go używam, jeszcze mi troszkę zostało. Jakiegoś takiego z masłem shi czy sza, nie wiem, jak to się wymawia.
Tutaj masz jeszcze ewentualnie datę ważności do przyszłego roku, września.
O, okej, czyli ma ten datę ważności, w porządku.
Tak. Datę wytworzenia, datę ważności.
A dlaczego też jakby właśnie Bydgoszcz, no nie, strefa czytacza, czytacze mieszkają w Bydgoszczy, ale też akcja książki dzieje się w Bydgoszczy i z tego, co gdzieś tam kojarzę z wypowiedzi Daniela, to ta nasza para z tej książki też gdzieś tam się w tej wytwórni, w tym Muzeum Mydła spotyka.
Muzeum.
Nie wiem, czy to jest ich pierwsze spotkanie, czy nie.
Muzeum Brudu.
Muzeum Mydła i Historii Brudu, tak.
Tak właśnie.
No tak, no to tak powiedziałam w skrócie. No więc to jest takie, wiecie, już widać fajne nawiązanie do książki. Tak jak mówię o książce, to Wam zaraz tam przeczytamy dalej. To teraz ja, tak? Bo tu widzę coś, co mi się podoba.
No.
Uuu, ciężkie to jest.
Metalowe.
Otwieracz i brelok dla gracza, kolekcja hobby.
Ładne.
I to wygląda o w ten sposób. Co tu takiego? I na tym otwieraczu do piwa, by the way, to mi się przyda, bo ja zawsze gubię otwieracze. I później tylko tym nożem otwieram. Nie śpię, bo wbijam na wyższy level, ok? To bardziej chyba dla Judyty, myślę, mimo wszystko, że mi by się otwieracz przydał, to Judyta jest tutaj graczem w tej dwójce. No i brelok w kształcie pada, tak? I coś tutaj mam jeszcze z tyłu. Design by Pendragon.
Czytaj, Marika, z uczuciem.
Zmiażdżysz ich, wszystkich przeciwników rozłożysz na łopatki. Tak, tak, te gadżety mają moc. Zdobycie tytułu mistrza gier komputerowych jest na wyciągnięcie ręki, kiedy w kieszeni masz klucze z tym brelokiem i otwieracz. Wielu niesamowitych chwil przed ekranem.
Tak, także tutaj główna bohaterka bodajże się gamingiem para, z tego co kojarzę.
Nice, ale naprawdę ciężki jest, może odpakujemy, co? Tak. Zanim przeczytamy właśnie blurba, no to właśnie co my tam wiemy? Wiemy, że to jest romans. Tak, gdzie czegoś zdążyłam?
Od tego co wiesz o tej książce.
Aha, tak, że wiem o książce. Właśnie, że tam jest ta para i on jest weterynarzem, a ona jest właśnie, tak, ma taki zawód niestereotypowy i coś to związanego jest z grami właśnie, nie? Że taką gamerką chyba. O, więc tak tu właśnie się prezentuje. Breloczek jest lżejszy niż ten otwieracz, nie?
No, bo tu jeszcze magnes wchodzi, nie?
No, no, ale nice. Myślę, że właśnie, że to raczej dla Ciebie będzie.
Czekaj, jak książka na koniec, to ja się może przy...
Mhm. Uuu, dokop się, co tam jest? Czy tam jest zdjęcie Gutka? <laughs> Czy tam jest zdjęcie Gutka?
A tutaj notes Marika kolejny chyba otrzymałaś.
Uuu. Ja, no, wiecie, ja mam problem z notesami, już Wam to mówiłam kiedyś, ale jeżeli mnie jeszcze dobrze nie znacie, to Wam powiem, że ja mam kupę po prostu notesów, w których nie piszę, bo są za ładne. I tak, fun fact, ten notes ze strefy czytacza z poprzedniego boksa, ten taki z Godłem Hogwartu, ja go brałam w ogóle na dwa nasze wyjazdy, nie wiem, czy zauważyłaś, do Bożkowa i do
Wiesz to.
Bieszczady. Tak, bo miałam zamiar tam właśnie sobie coś porysować, coś poprojektować. Nie ruszyłam. Szkoda mi po prostu było.
No tutaj mamy jakieś śpiącego człowieczka w czerwonej czapce na księżycu.
To jest szlafmyca.
No to nie wydaje mi się, nie.
Tak? A nie, to nie, bo myślałam, że taka do spania, a to nie. On wygląda jak taki Włóczykij trochę, albo taki bard, poeta taki.
Być może. Tak, czy to ma jakieś znaczenie? Jeszcze nie wiemy, może się dowiemy. W środku takie porzucane karteluszki w linie.
I ma chyba też tą taką gumkę, zakładkę?
Tak, i ma jeszcze ten taki, wiecie, język.
Ale w sensie tu, nie?
Tak ma. No, i matowy, granatowy.
Czyli w sumie design jest podobny do tego poprzedniego, bo też tak, no.
Mają ten sam teksturę, że tak powiem.
Ciekawe, czy jakby grafika też jest, jak się nazywa? Marta Sukharuk?
Nie mam zielonego pojęcia.
Tak, chyba tak.
Czekaj, to może weźmiesz to?
Mhm, mogę. Tak jeszcze właśnie co do tego, co Judyta mówiła, że nie wiemy, co tutaj jest, to myślę, że możemy nawet przy recenzji mieć te rzeczy ze sobą, nie?
Tak, jak coś nam przyjdzie do głowy, to...
Może. Co tu jest? To jest chyba za małe na... <gasps> O, ja wiem, co to jest! Tak mi się wydaje i to mi się przyda. Tak! To jest, moi drodzy, wiesz, co to jest? Bez tego, jak ci powiem?
To jest, jak to się
Mhm. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo. A zaślepka? Tak? Taka?
No chyba tak, no.
Tak, to nie wiem, czy będziecie to tak widzieć.
Fajno.
Oczywiście zrobię Wam przebitki, ale to jest taka ala zaślepka właśnie na laptopa, na Waszą kamerę, tak.
Na laptopa, na kamerę.
Ja korzystam ze służbowego laptopa. Mam tam zaślepkę służbową, ale może ją podmienię. Tak, więc to jest fajne. Chociaż Ty też masz laptopa, ale masz kamerkę tam?
No Rachel.
A masz, ale da radę, bo to chyba jakoś na klej jest, nie?
Nie mam zielonego pojęcia.
A to może tobie się przyda, bo ty teraz studia zaczynasz, może się musisz tam pokazywać face to face. Bo ja nie wiem, czy mnie nie wyrzucą z pracy, jak podmienię, ale <laughs> no myślę, że w ogóle generalnie te rzeczy takie gamerskie, no to Judy może być, może się być, może utożsamisz z tą dziewczyną z książki, bo właśnie no Judy jest taką gamerką bardziej.
Już tak w to nie lećmy, mówię sobie.
A któż tam ciebie? Może czeka na ciebie pan weterynarz? I w sumie to byłoby spoko, masz pieska. Czy mamy tu jakichś chętnych weterynarzy?
Excuse me.
<laughs> Dobra, już cicho siedzę.
To ja może wyjmę tutaj te kartki.
No, tak, tam jest Gutek, nie?
Czekaj, bo to takie miękkie i troszkę ciężko. Potrzymaj książkę, o właśnie.
Bo to jest naprawdę, to jest cały box dla Judyty, nie?
Ale ja nie używam tych.
Ale no jest Gutek. O, to jest może dla mnie.
Tak, to mamy tutaj mapa centrum, events, atrakcje, praktyczne informacje, wydarzenia, mapę Bydgoszczy.
Ale mapa czego, Judy? O.
No najpierw chciałam przeczytać, tak? Masz rozwiń, skoro to dla Ciebie.
To w sumie, znaczy dla mnie, myślę, że dla nas, bo chciałybyśmy wrócić do Bydgoszczy i zobaczyć, jakby zrobić sobie takie tournée po tych wszystkich <laughs> fajnych knajpach, które tam widziałyśmy. Ja bym na pewno chciała coś zwiedzić, na pewno bym chciała zobaczyć to muzeum Mydła i Historii Brudu. Jeśli jesteście z okolic Bydgoszczy albo chcecie uczestniczyć w pierwszym spotkaniu autorskim Daniela, to teraz 2 października, jeżeli dobrze pamiętam, jest właśnie takie spotkanie właśnie w tym muzeum i jakby zwiedzanie tego muzeum, więc sprawdźcie sobie social media Strefy Czytacza, bo naprawdę warto.
No, więc tutaj mamy całą jakby właśnie mapkę Bydgoszczy, a z tyłu mamy opisane wydarzenia cykliczne, aplikacje tutaj widzę, jest jakiś taki mobilny przewodnik. Fajnie, myślę, że mówię, nam się to przyda, bo nam się Bydgoszcz bardzo podobała.
Ja.
Tak, no. My myślałyśmy, że to jest coś takiego jak Legnica. Nawet ostatnio tacie mówiłyśmy właśnie, że Bydgoszcz takie wrażenie nas zrobiła, a tato mówi, a to Bydgoszcz to większe to niż Legnica? A mówimy, no też myślałyśmy, że nie, ale to jest takie ze 3 razy większe chyba niż nasze miasto, nie? No.
To ja może wezmę się za zdjęcia takie, ale polaroidy tutaj.
To jest Gutek.
Ala, to są polaroidy.
To jest Gutek.
Tak, no to mamy jednego, że tak powiem, że jedyna z postaci, która jest inspirowana prawdziwą w sumie tutaj, tak.
Jest prześliczny. Bohaterów. Tak. On nie jest inspirowany, on tam jest po prostu w tej książce podobno.
<laughs> No. Więc tutaj mam piesek.
Ale no czekaj, ale kim jest Gutek, no? No Gutek jest grzywaczem chińskim.
Jeszcze nie wiem, jest psem.
Jak nie jest psem?
No powiedziałam, że jest psem, no. Że nie wiemy jeszcze, ale jest psem.
No ale my wiemy, kim jest Gutek. Gutek to jest pies rodziców Natalii Czytaczowej.
No tak, ale nie wiemy w książce, kim jest.
No tak, ale w sensie, no jakby jaką jest postacią żywą, tak? Czyli to jest pies rodziców Natalki. Więc mamy jakby żywą postać właśnie w książce. I to jest grzywacz chiński. W ogóle i to jest chyba zdjęcie jako szczeniak, bo wydaje mi się, że Daniel wrzucał podobne.
Nie, bo jeszcze nie wyglądający.
Tak, bo tutaj jeszcze nie wygląda na grzywacza, nie?
No.
Ja też tak zobaczyłam to zdjęcie na Instagramie i mówię, to jest grzywacz chiński, ale jest milutki po prostu. Czy widzisz ten pyszczek taki... Tak, trochę tak jak alpaczka taka wygląda z tym fryzem tutaj, nie?
Wygląda, słuchaj, jak gwiazda filmowa lata 50.
Tak, i taki, jak to się nazywał ten coś śpiewał? Never Ending Story.
Nie mam pojęcia.
Limahl? Limahl chyba. Ma właśnie taką fryzurkę, no. Patrzcie, Gutek. Tak, ja jestem zakochana w Gutku. Jest prześliczny.
Tak, tutaj mamy... Jezu, to jest opera czy amfiteatr, coś w ten deseń.
Bydgoszcz?
Przechodziłyśmy koło tego w każdym razie kilka razy w Bydgoszczy.
To tam, gdzie te ładne fontanny?
No niedaleko tam naprzeciwko to szłyśmy, no.
A, dobra, no. Czekaj.
Czekaj szybko, gdzie to jest?
Nie wiem, czy my to tak szybko znajdziemy, ale chyba tak.
Opera.
A czekaj, to jest tu, tak?
Opera. Tak, opera nowa tutaj.
Brda rzeka. O, nawet nie wiedziałam, że to się to nazywa Brda. No. Wyspa Świętej Barbary nawet była, widzisz? Tak Młynówka, a my byliśmy tu na Wyspie Młyńskiej, no.
Podejrzewam, że to jest to miejsce, więc tak. Więc to jest opera i tutaj mamy jakieś, nie wiem, kawałek starego tramwaju czy coś.
Tramwaj?
Ten deseń, jakaś może atrakcja historyczna, coś, nie wiem.
Stary tramwaj, no.
No, wiesz, jaka ja dobra jestem w te klocki.
Stary tramwaj. I on jest gdzieś tam niedaleko, 20. Ej, ale to będzie fajne na przykład sobie zrobić takie tournée po...
Dobra, to masz ten przedmiot. <laughs>
<laughs> Jakie to jest fajne! Czy ty widzisz tego Gutka?
Widzę.
O Jezu! Nie, ej, ta zakładka to wygrała wszystko. Ona jest tak jakby randomowa i przez to tak świetna. Ja w ogóle uwielbiam korzystać z zakładek w książkach. Nie wiem, jak wy wolicie, ale ja uwielbiam właśnie najbardziej te klasyczne, papierowe. Mam jakieś te takie magnetyczne czy coś, ale nie lubię, zawsze wydają mi się one za ciężkie do kartek. No i co my tutaj mamy?
No, to widzisz właśnie, że mamy Gutka, tutaj mamy mydło, to wiemy, że chodzi o muzeum, tak?
Mamy Gutka. Tak.
Mamy tutaj pada, czyli chodzi o nią, o gaming.
Mhm. A aparat?
Mamy aparat, więc może któreś z nich tutaj, i też to są polaroidy, te zdjęcia, więc ma to jakieś znaczenie, paczuszka.
Nie wiemy. Aha. Może któryś lubi robić zdjęcia?
I ten motyw znowu tej osoby śpiącej na ten.
Paczuszka. Paczuszka to ja wiem dlaczego, ale to chyba będzie na blerbie, więc to później przeczytamy. Ale tutaj właśnie ten księżyc, to mnie zastanawia, ale on śni miłość, nie?
Może jakaś ich ulubiona książka albo coś, nie wiem, wspólna.
Może jakiś mały książę?
Może, nie wiem.
Może? Może Mały Książę, no.
Coś się dowiemy.
Dobra, taka fajna to jest rozkminka teraz, nie?
Że? To teraz ja tutaj rozpakuję ten przedmiot.
Ten, który uważam, że będzie dla ciebie.
Tak.
I będzie dla ciebie.
Nie mam miejsca na stoliku.
Co nie ma miejsca? Będzie na stoliku.
No bo wiesz, jakbym na biurku jeszcze grała, no to jeszcze, ale ja gram na stoliku i nie mam miejsca.
Ale Gutek!
A to jest podkładka pod myszkę.
Jest cute!
Z tym samym wzorem co zakładka. Tak, czyli też tutaj mamy naszego grzywacza, mydło, pada, księżyc, serduszka i aparat.
Jest mega cute.
I paczkę, bo zapomniałam. Tak w różowości.
Ja oficjalnie zostaję największą fanką Gutka, <laughs> myślę. My jesteśmy psie mamy, więc to było nieuniknione.
Dobra, to tutaj mamy ściągawkę, więc może książkę właśnie.
Czekaj, książka jeszcze. A więc creme de la creme tego wszystkiego. Tam,
Ale syfu narobiłyśmy.
syfu, no, trochę narobiliśmy syfu. O, już mi się podoba jakby format wydania, bo jest giętka, będzie się fajnie czytać, jakby macnij sobie tak, wiesz, że ona nie będzie jej się zginał.
No wiem, że jest miękka.
No to mówię, że miętka.
No. Jest giętka.
<laughs> Nie będzie się tutaj róg zginął. Ale dobra, Judy, parę słów o okładce najpierw. Czy najpierw czytam blurba?
Okładka jest niczym albo z najnowszego filmu Netflixa dla nastolatek, albo z nowo wydanej książki Wattpada, co w sumie się czasem pokrywa, bo jakby nie patrzeć, After na przykład <laughs> było filmem z Wattpada.
No, jakby też akurat, jakby nie ujmując nikomu, wiemy też w sumie, że Daniel nie miał za bardzo wpływu na okładkę. To nie jest raczej nasz typ okładek.
Tak, my lubimy takie minimalistyczne, wiecie, bardziej powiedzmy czarne tło, kolorowy napis, jakiś symbol, coś w ten deseń, a nie ten.
Najlepiej jak są napisy. Znaczy ja jestem sroką taką okładkową, więc ja lubię, jak coś się błyszczy takiego, ale bardziej właśnie...
Tak, no. Ale wiecie, bardziej właśnie symbole, a nie jakieś postacie, czy...
Tak, więc nam wystarczyło nawet właśnie napis Gra o marzenia po prostu i gdzieś tam jakieś wzory dookoła tego.
Tak. I gutek.
I gut, albo gutek.
<laughs> I taki grzywacz.
No, taki wystający. <laughs> Gra o marzenia. No, ale no myślę, że może jakby, no to jest romans, więc w sumie nie wiem, czy romanse mają takie okładki jak my.
No. Też nie, bo my nie posiadamy romansów za bardzo.
Może to kwestia tego, że my zazwyczaj, jeżeli już czytamy, chociaż staramy się więcej czytać, to takie bardziej młodzieżówki, trochę fantastyczne.
Posiadam chyba jeden romans u siebie.
No, więc raczej romansów mało czytamy, a no one chyba no, mają tak w taki sposób przyciągać, tak? Że widzimy, tak, że widzimy też zakochaną parę gdzieś tutaj na tym, no więc myślę, że dlatego.
No wiecie, to takie młodzieżowe właśnie, bardzo. Albo nie wiem, poprawić wizualizację ludziom, którzy są słabi, jak ja w twarzy na przykład.
No, dobra, czyli mamy tutaj grę o marzenia, pomyłka, która odmieniła ich życie. Przestaniesz tam pyrgać tym.
Nie bardzo.
To może ty teraz czytaj.
Dobrze, <clears throat> też z uczuciem to muszę się napić.
Z uczuciem, tak.
Maciek twardo stąpa po ziemi, zakotwiczony w rzeczywistości wykonuje wymarzoną pracę. Aneta żyje marzeniami i stara się konsekwentnie je realizować.
O.
Żadny z nich nie spodziewa się tego, jak bardzo ich życie odmieni pocztowa pomyłka i jakie będą skutki odwiezienia właścicielce źle zaadresowanej paczki.
Czyli tutaj mamy tą de facto paczkę. Przepraszam.
Zwłaszcza gdy młodsza siostra Maćka odkryje przypadkiem pokój najsłynniejszego w Polsce gamera. Czy mam też czytać tutaj opinię?
Aha, czyli tutaj mamy czyjeś już z jakiejś stron, tak?
Tak. A więc <clears throat> Małgorzata Tinc z ladymargot.pl. Podobnych historii nam potrzeba. To opowieść obyczajowa w najlepszym wydaniu, nie tylko mądra, poruszająca, wyjątkowo bliskie mojemu sercu tematy, lecz także ciepła i klimatyczna, taka do czytania, której potrzebujemy miękkiego koca, wygodnego fotela i kubka gorącego kakao. Do gry o marzenia należy teoretyczna jesień.
No, tegoroczna.
Polecam.
Czyli właśnie miałam mówić, jak przeczytałaś to o tym kocyku kakao, że idealna na jesień pewnie.
Tegoroczna, tak. Justyna Habers, ona czyta. Co za genialny humor! Naelektryzowane emocjami dialogi podkręcają chemię między bohaterami. Uwielbiam ich. Okazuje się, że drobna pomyłka może być początkiem naprawdę fajnej przygody. Polecam! Gra o marzenia to fantastyczny debiut. I Natalia Miśkowiec z prostymi słowami.
Słowami, to jest chyba Instagram, no.
Tak. Niezwykle urocza, ciepła i absolutnie nieodkładalna historia, która wywoła uśmiech na twojej twarzy.
Nie o... O, okej.
Daj się pochłonąć tej przyjemnej lekturze. Nie pożałujesz.
Co tutaj czego nie ma, a czytałam gdzieś tam kiedyś, pamiętam, właśnie jeszcze, bo czy tutaj mamy o tym, że on jest tym weterynarzem?
Nie.
Nie. No właśnie, czyli gdzieś to musiałam jeszcze czytać.
Właśnie, co jest na... O, właśnie o to, co jest na skrzydełkach, chciałam zobaczyć.
Uuu. Tak. Uuu, a to skrzydełka mi się bardzo podobają. Czyli tak, najpierw mamy zdjęcie tutaj Daniela, czyli naszego czytacza i opis, bo też się potem przeczytać. Daniel Młynowski w pogoni za miłością przeprowadził się spod Żywca pod Bydgoszcz. Urodzony w, nie będę mówić, 18 lat, tak? Niedługo przed upadkiem muru berlińskiego. <laughs> Okej. Sam stara się zburzyć inny mur i uparcie przekonuje, że czytanie to rozrywka. Razem z żoną Natalią prowadzi kanał książkowy na YouTubie, Strefę Czytacza, wychowuje 3 córki i opiekuje się statkiem mniej lub bardziej dziwnych zwierząt. Powiedziałabym, że bardziej dziwnych niż mniej dziwnych. Tak, i mamy tutaj rzeczoną dedykację. Nigdy się nie poddawaj i nie rezygnuj z marzeń. Twój los jest w Twoich rękach. I zamaszysty podpis tutaj lekarza, <laughs> tak, Daniela.
Lekarza.
Co mi się właśnie podobają tutaj te skrzydełka, tu mamy chyba przebitkę miasta, tak?
Tak podejrzewam, tak.
Tak. Ciekawe, czy to faktycznie Bydgoszcz?
Nie wydaje mi się.
Nie, chyba nie. Chyba to, no nie, bo jakby no skoro okładka, tak, no.
To bardziej miasto z okładki, że tak powiem, nie?
I co mamy tutaj jeszcze z tyłu? Aha, tu mamy z tyłu fragment książki, tak, więc może też przeczytamy.
Fragment z książki.
No i tutaj właśnie dalej jakby kontynuacja miasta. Ale właśnie co, że czytałam właśnie gdzieś tam dalej, że on jest tym weterynarzem. I co
Spoilery!
jeszcze Daniel mówił na swoim Instagramie i pisał, że jakby on w tej książce, że to jest romans, ale taki nietypowy, że stara się obalać takie mity i właśnie stereotypy.
W sensie wiecie, że postacie mają inne cele niż tylko romans, nie?
Stworzył postacie... Tak, że stworzył typowo też silne kobiece postaci, że tu jest taki jakby bardziej antyamant i właśnie silne babki, które właśnie pracują w jakichś tam innych... Co?
Nie wiem, że od tego nie wiem, czy drzewo coś tak mnie troszkę w nosie kręci, no.
W nosie wierci? A no może. Dobra, to co, chcesz ten czytać fragment?
Ja nie wiem, jak ci się...
Dobrze ci szło, no bardzo dobrze, tak tutaj z emocjami, tutaj docencie to, Judyta jest tak podekscytowana, że nawet widzicie.
Tak, dobrze. <clears throat> Widziałam tego kolesia dopiero trzeci raz, a czułam się tak, jakbyśmy znali się od dawna. Choć ewidentnie byliśmy różni, nadawaliśmy na tych samych falach. Może i moje życie uczuciowe nie należało do burzliwych, ale zdawałam sobie sprawę, że faceci z reguły miewają problem z dziewczynami, które wiedzą, czego chcą. Tymczasem Maciek na takiego nie wyglądał, ale co ja o nim wiedziałam? Choć wiedziałam wystarczająco wiele, żeby nabrać ochoty na pocałowanie go, co dla mnie samej było dość zaskakujące. Kiedy spacerowaliśmy, spoglądałam co jakiś czas na jego krótką bródkę, <laughs> zastanawiając się, czy bardzo by przy tym łaskotała. O Boże.
<laughs> To fajne, to już takie...
Już czas, chodź ze mną, to może dowiesz się, jak ludzie radzili sobie z plamami, zanim wynaleziono internet. Ujął moją dłoń i mnie poprowadził.
Okej, czyli to jest pewnie w tym Muzeum Mydła.
Czułam ciepło jego skóry i absolutnie nie miałam nic przeciwko temu. Było mi najzwyczajniej w świecie dobrze. Niemal zupełnie zapomniałam o perspektywie weekendu z Jackiem. W tej chwili myślałam wyłącznie o Maćku, zastanawiając się przy tym, czy nie śnie.
Jest jakiś jeszcze chłop?
Uszczypnęłam się lekko w przedramię. Nie śniłam. Dobrze. Bardzo dobrze.
Czyli mamy jeszcze jakiegoś chłopa! Jacka! Kim jest Jacek? Może to właściciel Gutka? <laughs> Co?
Nic.
No, powiem Ci, że już mi się tutaj spodobał trochę ten humor taki, tak, że no w sumie jakby podejrzewam, że będzie to książka dosyć humorystyczna, bo no, gdzieś tam Daniel pokazuje nam swój humor na filmikach. O, jest dosyć taki duża czcionka, no więc mówię, będzie się fajnie i przyjemnie czytało.
Duża czcionka. I tak patrzę, tak mi mignęło, czy rozdziały są, że tak powiem, na perspektywy podzielone bardziej, no.
Tak. Mhm, więc tutaj znalazłyśmy perspektywę Maćka. To też w sumie spoko. Ja lubię, jak są różne perspektywy. Aczkolwiek teraz czytając Andrzeja Sapkowskiego Wiedźmina, Andrzej, przestań. <laughs> Po prostu jestem zmęczona tą zmianą perspektyw, ale o Wiedźminie kiedy indziej. Dobrze, więc podsumujmy. Aha, masz jeszcze tą ściągawkę, proszę bardzo.
Ściągawkę. Ja czytam.
Się naczytasz dzisiaj? Uff. A ja tu będę prezentować rzeczy.
Dobrze. Co się znalazło w moim pudełku? Numer 1. Gra o marzenia z autografem i dedykacją miłej lektury. Numer 2. Mydło w kształcie mafinki, ręcznie wykonane w bydgoskiej wytwórni mydła.
Mhm.
Mafinka sodowa oprócz niesamowitego wyglądu, <laughs> chciałam powiedzieć niestosownego, <laughs> zawiera nienaturalne składniki, oliwę z oliwek, olej kokosowy oraz palmowy.
O.
Dodatkiem nawilżającym jest olej rycynowy.
Mhm.
Koniecznie zajrzyj na stronę producenta oraz Muzeum Mydła i Historii Brudu.
No.
Podkładka pod myszkę z grafiką wykonaną przez Martę Sucharuk, to chyba jest ta sama osoba.
Marta, tak, no.
Tak, inne prace Marty, tutaj mamy Instagrama, Facebooka i portfolio.
Fajnie, super. Mhm.
Zaślepka do kamery z grafiką też Marty.
O tak.
Tutaj.
To bardzo mi się podoba, że współpracują jeszcze z Martą, bo to jest mega utalentowana dziewczyna. Bardzo mi się podobały jej grafiki potterowe i teraz też właśnie widać, że szaleje.
Zestaw brelok i otwieracz od Pandragon.
Tak, a Pan Dragon to jest właśnie chyba często na tych właśnie kartkach takich... Empik ma chyba dużo rzeczy z Pana Dragona, no.
Też ja widzę.
Nie zwracasz uwagi na to po prostu.
No. Mapka Bydgoszczy, koniecznie odwiedź to cudowne miasto.
Dobrze. <laughs> Czujemy się zaproszone.
Zakładka zaprojektowana także przez Martę.
Przez Martę. Mhm.
Trzy zdjęcia wykonane przez Natalię Muniowską, czyli czytaczową. Dobrze przyjrzyj się psiakowi, bo poznasz go na łamach książki.
Jejku, ej Natalia, to są piękne zdjęcia. W sensie jakby, ja myślałam, że to są jakieś, wiecie, wzięte z internetów, nie? Znaczy oprócz Gutka, tak? No bo to wiadomo, ale to naprawdę myślałam, że są po prostu, wiesz, wzięte z jakiejś strony tam właśnie o operze czy coś takiego, więc no.
Tak, i print z pozdrowieniami. Dziękuję za zakup tego kolekcjonerskiego boksa.
Jej. No, czyli tak, podsumujmy. Ciężko nam w sumie jakby właśnie na razie się, chociaż nie wiem, czy ciężko, jakby myślę, że dosyć spoczko tutaj rozkminiłyśmy te rzeczy, tak, nawiązujące, czyli dla nas największą zagadką jest ta grafika.
Brakuje nam jeszcze kilku informacji.
Tak. To jest dla nas największą zagadką na ten moment, aczkolwiek myślę, że możemy stawiać takie, ja bym powiedziała takie 60-70%, że to jest Mały Książę. Ale nie wiem. Tak bym powiedziała.
No nie wiem, nie przypominam sobie takiej sytuacji z mojego księcia, ale kto wie.
No może nie, no ale takie, no nie wiem, no wiesz, no.
Nawiązanie.
Takie może nawiązanie.
Zobaczymy.
Dobrze, jak Ci się podoba ta paczuszka?
I zacznij.
Fajna, bo jest taka nie sztampowa.
Aha.
Że właśnie jest, znaczy no, nie, jakby poprzednie też nie były sztampowe, bo jest jakby design po prostu, no, osoby mega utalentowanej, więc jest bardzo oryginalny.
Oryginalny.
No i Gutek, nie? No Gutek wygrał tutaj wszystko dla mnie.
Jezu, jak masz po prostu takie, że jak czytając książkę możesz, tak wiem, po kolei tutaj, że tak powiem, rzeczy odhaczać, tak przechadzać się po Bydgoszczy.
Usiadłam tym ciałem. Tak, no. No, no.
Tutaj masz mydełko z tego.
No to jest dla nas bardzo użytkowa rzecz, tak samo mydło, mimo że będzie mi go mega szkoda używać, ale no już właśnie mi się kończy tam to poprzednie, a jestem bardzo zadowolona z jakości.
Masz tutaj wizualizację miejsc i bohaterów.
No to sobie też w sumie można gdzieś tam w książkę wpleść, nie?
No.
W te zdjęcia.
Tak mówię, że masz tutaj bardziej wgląd w świat gry i tak, znaczy książki.
No. Dziękujemy Strefo Czytacza, że nie ma kolejnego kubka. Mimo że bardzo lubimy wasze kubeczki, to naprawdę dziękujemy, bo już nie mamy gdzie ich pchać.
Nie mamy miejsca.
No, zakładka się zawsze przyda. Ta zaślepka to jest też coś oryginalnego, bo tego też nigdy wcześniej w boksach nie widziałam. Więc fajne, że są te nawiązania właśnie do, przepraszam, do książki, ale też do tego gamerstwa i no właśnie też jakby do weterynarza. Więc teraz pytanie jeszcze, coś z tym aparatem musi być. Będzie, myślę, fajny taki case, rozkminiać to, nie? Tu już doszukiwać się tych nawiązań i detali, tak.
Nawiązania.
No więc jak się tutaj tym podzielimy? Myślę, że to pudełko największe pójdzie pewnie do mnie, bo ja mam dużo gratów.
Proszę cię bardzo.
Co? Na pieniądze? Na pieniądze na wesele.
Tego nie powiedziałam, ale <laughs> jak najbardziej.
Tak, no będę tu może czytać, trzymać moje jakieś inspiration. Gra o marzenia, tak? To jest moje aktualne największe marzenie, po prostu uzbierać hajsy na wesele. Więc tak być może. No. Coś chciałam powiedzieć, nie wiem, do czego dążyłam.
Dzisiaj musimy się streszczać, bo czas goni.
Aha, że się podzielić, tak. Tak, bo dużo gadamy. No, a musimy to jeszcze zmontować właśnie dla Was już dzisiaj, teraz, jak to nagrywamy.
Ja po prostu widzę, że już prawie pół godziny gadamy, więc...
Więc tak, podsumowując, box nam się bardzo podoba. Jesteśmy mega ciekawi tej książki.
Zaiste.
Ja myślę, że chyba ja ją ukradnę pierwsza, bo ja teraz jadę do Świnoujścia na ten weekend.
Czekaj, nie sprawdziłam nawet, ile to ma stron.
Niedużo chyba. Jakby, nie wiem, tak z 200, 300? O, jeszcze posłowie jest.
334, tak.
No. No, więc tak 300, ale to jest duża czcionka, więc myślę, że spokojnie się to będzie czytać, a jest bardzo wygodna.
Posłowie. No, szybciutko pójdzie. No, na raz.
Dobra, w każdym bądź razie na pewno dosyć szybko się pojawi recenzja, myślę, że na początku października, bo w czwartek zobaczycie vloga, którego mieliście zobaczyć <laughs> dzisiaj, więc myślę, że na początku października będzie recenzja i pewnie wtedy jakby też nawiążemy do tych produktów z boksa. Sam w sobie nam się bardzo podobał, bo jak zwykle mamy oryginalne produkty i to są produkty użytkowe, na co zawsze Strefa Czytacza stawia. To tak szybciutko jeszcze na koniec po prostu, że chcemy bardzo pogratulować Danielowi wydania książki, bo myślę, że to też właśnie była taka jego gra o marzenia, wydanie tej książki. Liczę jeszcze, że Czytaczowa wyda jakąś książkę. Jak nie romans, to może jakąś książkę dla dzieci, bo widać, że też tam gdzieś się w tym odnajduje, w tych książeczkach dla dzieci. No i co? I trzymamy kciuki za kontynuację, za dobrą...
Tak, Marika czeka na sequel.
Tak, czekam. Nie, ale no chodzi mi też o to, bo wiem, że Daniel zaczyna swoją teraz podróż, mam przynajmniej nadzieję, że nas też gdzieś tutaj odwiedzi przy Legnicy właśnie tych spotkań autorskich, więc trzymamy po prostu kciuki za, no, jakby, jak to się mówi? Te takie autorskie właśnie, nie wiem, tournée? <laughs> Chyba jakoś tak, więc w każdym bądź razie trzymamy kciuki i pozdrawiamy Was cieplutko. A na dzisiaj Wam bardzo dziękujemy, subskrybujcie kanał, zajrzyjcie do strefy czytacza i lecimy montować. Pa!